Dzień dobry Państwu. No to dzieje się trochę ciekawych rzeczy. Zaiskrzyło ponownie na linii Warszawa-Tel Awiw, czy też Jerozolima, mówiąc politycznie poprawnie. No bo odwołana została przez stronę polską wizyta delegacji izraelskiej, która miała w poniedziałek zacząć rozmawiać o restytucji mienia żydowskiego. To nastąpiło niby w następstwie deklaracji premiera Morawieckiego, no ale prawdopodobnie też zostało wsparte przez te demonstracje, które przeszły, przez tę demonstrację, która przeszła w sobotę w Warszawie. No bo może się okazać, że PiS będzie miał problem wyborczy, tak jak to wcześniej wynikało z ujawnionej przez Stanisława Michalkiewicza notatki, w której przy rozmowach na temat tychże reparacji dla środowisk żydowskich mówiło się, że nastąpią te konkretne ustalenia dopiero po wyborach. Przed wyborami mogłoby to zmienić pewną równowagę na polskiej scenie politycznej. I proszę Państwa, bardzo dobrze by było, gdyby zmieniło, bardzo dobrze by było i myślę, że jest to właśnie cel tej konfederacji zawiązanej przez środowiska prawicowe, żeby PiS nie rządził samodzielnie i żeby musiał tutaj do tej konfederacji wystąpić o poparcie. Oczywiście PiS może wystąpić o poparcie do kogokolwiek innego, utworzyć koalicję z kim innym, no ale wtedy sprawa byłaby zupełnie jasna. A tak przy okazji całej tej rzeczy, całej tej sprawy przypomina mi się, jak kiedyś prezes pewnego banku powiedział, wie pan, no bo najważniejsze to trzeba rozumieć, że pieniądze lubią spokój. I ja myślę, że tutaj właśnie do tego się to wszystko sprowadza, że i tak sprawy zostaną załatwione, i tak zostaną załatwione poza plecami Polaków i zostaną załatwione niejako pod stołem, spokojnie, bez wielkiego rozgłosu, no ale za to z wiadomym skutkiem. Nawiasem mówiąc, protesty były nie tylko w Warszawie, były również w Stanach Zjednoczonych. Nie było u nas w Kanadzie, to osobny temat, wrócę jeszcze do tego. Na stronach Gońca można sobie przeczytać oświadczenie prezesa Kongresu Polonii Kanadyjskiej, pana Tomczaka na ten temat. No i też można usłyszeć moje rozmowy z uczestnikami, organizatorami protestów w Stanach Zjednoczonych. Nie były one jakoś wyjątkowo liczne, ale no dobrze, że był to protest przed Białym Domem, czyli przed oknami prezydenta. Może tam ktoś panu Trumpowi doniesie, co trzeba.
Co ciekawe, też zauważyłem, że na dachu chodził tam uzbrojony <laughs> jakiś taki żołnierz, snajper, czy ktoś taki, mówię o dachu Białego Domu. No ale to chyba tak po prostu takie procedury są. Natomiast co mnie trochę tak nastroszyło, to to, że jeden z mówców podczas właśnie tego protestu waszyngtońskiego powiedział, że nie może być mowy o żadnym wsparciu polskiego wojska dla operacji amerykańskiej w Iranie, jeśli Stany Zjednoczone nie obiecają nam, że nie będą popierać roszczeń żydowskich i tak dalej. Proszę Państwa, no, sprawa roszczeń jest sprawą bezprawną zupełnie. I ja myślę, że tutaj to byłaby zbyt mała cena udziału polskiego wojska w tak karkołomnej operacji jak wojna z Iranem. I myślę, że to no, nie ma po prostu o czym mówić. Roszczenia żydowskie są bezprawne. Niestety jest bardzo prawdopodobne, że polska elita polityczna je jakoś tam załatwi, przepchnie i poza plecami, jak mówię, Polaków zrobi. No ale nie róbmy tutaj takiego fałszywego targu, bo jak gdyby na tej szali nie leżą równoważne rzeczy. Proszę Państwa, jak można się było spodziewać, cała ta kwestia żądań żydowskich, roszczeń żydowskich wobec Polski jest całkowicie zafałszowana w przekazie agencyjnym, w przekazie, w informacjach prasowych. Tutaj po prostu mówi się, jak gdyby Polska nie chciała w ogóle zwracać Żydom jakiejkolwiek własności i tak dalej. Pomijana jest ta rzecz, że chodzi o tak zwane mienie bezspadkowe, że chodzi o to mienie, które jest wycenione zupełnie na zasadzie pi razy drzwi, że to niby gdzieś Żydzi coś tam posiadali, w związku z czym ci Żydzi dzisiaj z Ameryki powinni z tego coś tam dostać. No zupełny skandal. I o tym nikt nie pisze, że jest to skandal. Nawet nie piszą o tym w swoich doniesieniach Polacy, którzy są korespondentami różnych agencji w Warszawie. To bardzo smutne. No, niestety usiłujemy tutaj gdzieś w internecie, na różnego rodzaju forach mówić na ten temat, no ale tam mówimy do ludzi, którzy się takimi sprawami interesują i co ma no, niezbyt wielki wpływ na opinię publiczną. Niestety ten przekaz, który idzie przez główne tuby, czyli przez artykuły agencji informacyjnych, doniesienia agencji informacyjnych, które są powielane przez te wszystkie konglomeraty medialne, ten przekaz jest bardzo antypolski. No i oczywiście mówi się tam o O polskich nacjonalistach, którzy nie chcą tego. Tak jak gdyby ta sprawa miała jakiś wydźwięk, nie wiem, rasowy, nacjonalistyczny, że to tym Żydom nie chcemy tych rzeczy oddawać, a innym oddajemy. Zgroza, po prostu zgroza. No ale to są efekty zaniedbań, braku polskiej polityki informacyjnej, braku działania ze strony państwa polskiego już po roku 89 czy 90. No i po prostu pewnego rodzaju agentury również żydowskiej, która jest w Polsce bardzo wyraźna, obecna. Jest tam mnóstwo ludzi. Ja nie mówię o agentach opłacanych, bo myślę, że Żydzi nie muszą takich mieć w Polsce. Jest tam bardzo dużo ludzi, którzy no, po prostu mają podwójną lojalność albo lojalność żydowską. No niestety tak to wygląda z naszego polskiego punktu widzenia. Zobaczymy, jak rzeczy się rozstrzygną. Zobaczymy, jaka będzie reakcja Żydów na to oświadczenie Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Czy znów ktoś z żydowskich jastrzębi w Izraelu tam na mnie nie odpowie jakimś złym słowem. No bo oczywiście, jak wiadomo, jest tutaj łatwo sobie skakać do oczu. A myślę, że to wszystko uświadamia tak kolejny raz nam wszystkim, nam Polakom, że no zostaliśmy, myślę, skutecznie wybudzeni z takiego filosemityzmu, który za czasów komuny obowiązywał. Przypomnę, że za czasów komuny, dlaczego za czasów komuny? Bo Izrael był państwem popieranym przez Zachód, a Palestyńczycy były państwem popieranym przez Sowiety i w naturalny sposób, jeżeli ktoś był antykomunistą, miał nastawienie antysowieckie, no to tak kibicował Żydom przy tym. Ale to się diametralnie zmieniło. I tutaj, no cóż, pewnego rodzaju buta żydowska, wychowanie w takim przeświadczeniu wyższości, które jest w Izraelu bardzo obecne, niestety nie każe wróżyć, to znaczy nie pozwala wróżyć jakiegoś tam ocieplenia w tych stosunkach, wręcz przeciwnie. Myślę, że będą one bardziej, bardziej napięte. Dziękuję bardzo. Mówił Andrzej Komor.